Piękna bramka Piątkowskiego. Przegrywamy 1-2 ze Szkocją i spadamy do dywizji B. Biało-czerwoni wygwizdani przez kibiców. Sukces San Marino. Pierwszy raz z trzema bramkami. Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Francja lepsza od Włoch. Piękny gol Digne. Hat-trick Haalanda. Niemcy gromią 7-0. Neymar bliski odejścia z Al-Hilal? Prezydent Palmeiras wbiła szpilkę Brazylijczykowi. Ruben Amorim chce na Old Trafford Osimhena. Ajax i Tottenham zmieniają swoje herby. Piękny gest Memphisa Depaya w Brazylii. Mateusz Klich z wygraną w nietypowym turnieju. Dziś 19 listopada, tego dnia 1965 roku urodził się Laurent Blanc. Tego samego dnia 1969 roku Pele zdobył swoją tysięczną bramkę w karierze. W wolnej chwili zachęcam do zerknięcia, czy subskrybujesz mój kanał. Jeżeli nie, a chcesz być na bieżąco z piłką nożną, no to zachęcam do dołączenia do nas. Za nami mecz reprezentacji Polski z reprezentacją Szkocji. Michał Probierz od pierwszej minuty postawił m.in. na Skorupskiego, Modera czy Sebastiana Szymańskiego. Duet napastników tworzyli Buksa i Świderski. W szkockiej drużynie wystąpił m.in. Andy Robertson. Był to jego 80. występ w narodowych barwach. Wynik spotkania już w trzeciej minucie otworzył McGinn. Nasza defensywa, delikatnie mówiąc, się nie popisała. Jak podaje Cezary Kawecki, był to drugi najszybciej stracony gol przez Polaków na PGE Narodowym. Bliski bramki był Gilmour, ale piłka po jego uderzeniu wylądowała na poprzeczce. W jednej z sytuacji strzelał McTominay, a futbolówka tym razem odbiła się od słupka. Mieliśmy bardzo dużo szczęścia. W pierwszej połowie biało-czerwoni mieli swoje okazje. Najlepsze zmarnował Karol Świderski. Po przerwie ruszyliśmy do ataku. W 59. minucie fenomenalną bramkę z dystansu zdobył Kamil Piątkowski. Obrońca oddał atomowy strzał, nie dając żadnych szans bramkarzowi Szkocji. Remis był dla nas korzystnym wynikiem, który utrzymywał nas w grze o dywizję A. Wynik ten utrzymywał Łukasz Skorupski znakomitymi interwencjami. Biało-czerwoni, grając na wynik, niestety stracili gola w doliczonym czasie gry. Bramkę w swoim 80. występie zdobył Andy Robertson. Remisu nie udało się nam uratować. Przegraliśmy 1-2. To oznacza nasz spadek do dywizji B. Reprezentanci Polski po ostatnim gwizdku zostali wygwizdani przez kibiców. Sprawdźmy teraz, co ciekawego wydarzyło się w pozostałych spotkaniach. W drugim meczu naszej grupy Chorwacja zremisowała 1-1 z Portugalią. Naszą grupę wygrała Portugalia, wyprzedzając Chorwację, Szkocję, no i Polskę. W innym meczu dywizji A Hiszpania pokonała 3-2 Szwajcarię. W trakcie spotkania brutalnie zaatakowany został Pedri. Całe szczęście Hiszpan był w stanie kontynuować grę. W drugim meczu tej samej grupy Serbia bezbramkowo zremisowała z Danią. Grupę wygrała Hiszpania przed Danią, Serbią oraz Szwajcarią.
Warto dodać, że w dywizji D kolejne zwycięstwo odniosło San Marino. Pokonali oni 3-1 Liechtenstein. Po raz pierwszy strzelili 3 bramki w jednym meczu. Ta wygrana dała im też awans do dywizji C. Brawo! Zobaczmy, co działo się w niedzielę. W dywizji A sensacją zakończył się mecz Izraela z Belgami. Ci pierwsi pokonali faworyzowanych rywali 1-0. W drugiej rywalizacji Francja pokonała na San Siro Włochów 3-1. Ozdobą tego spotkania był gol Lucasa Digne bezpośrednio z rzutu wolnego. Trójkolorowi dzięki wygranej wyprzedzili Italię i zajęli pierwsze miejsce w grupie. Na trzecim miejscu Belgia, a na ostatnim Izrael. W dywizji B Anglia rozgromiła Irlandię aż 5-0. Grecy pokonali 2-0 Finlandię. Wszystkie gole padły w drugiej połowie. Przy takich wynikach grupę wygrała Anglia przed Grecją, Irlandią i Finlandią. Norwegowie rozgromili Kazachów 5-0. Hat-trickiem popisał się Erling Haaland. W drugim meczu tej samej grupy Austria zremisowała 1-1 ze Słowenią. Grupę wygrała Norwegia przed Austrią, Słowenią i Kazachstanem. Cofnijmy się teraz do sobotnich spotkań. W dywizji A Holandia rozgromiła Węgrów aż 4-0. Mecz ten został przerwany w 8 minucie, ponieważ medycznej pomocy wymagał członek sztabu szkoleniowego Węgrów, Adam Szalai. Całe szczęście akcja się udała, a 36-latek trafił do szpitala w stabilnym stanie. W drugim meczu tej samej grupy Niemcy pokonały Bośnię i Hercegowinę aż 7-0. Dubletem popisał się Florian Wirtz. Azerbejdżan Fernando Santosa zremisował bezbramkowo z Estonią. Drużyna Portugalczyka jest coraz bliżej spadku do dywizji D. Coraz więcej w mediach mówi się o sytuacji transferowej Neymara. Brazylijczyk zawodzi w saudyjskim Al-Hilal, dlatego Saudyjczycy zastanawiają się nad zakończeniem współpracy z 32-latkiem. Nieoficjalnie mają trwać rozmowy w sprawie przedwczesnego rozwiązania umowy. Według Cezara Luisa Merlo Neymar chce jak najszybciej wrócić do Santosu. Piłkarz ma być już po pierwszych rozmowach, które przyniosły wstępne porozumienie. Niebawem transfer ma być potwierdzony. Zupełnie odmienne informacje przekazał agent 32-latka Pini Zahavi. W rozmowie z Fabrizio Romano powiedział: nie ma żadnych rozmów na temat odejścia Neymara z Al-Hilal. Ma kontrakt i jest tam bardzo szczęśliwy. Ojciec Neymara i ja jesteśmy jedynymi osobami, które mogą rozmawiać o przyszłości Neya. Nie wiem, skąd biorą się ostatnie plotki. Trzeba przyznać, że sytuacja Brazylijczyka jest bardzo ciekawa. Szpilkę Neymarowi postanowiła wbić przedstawicielka Palmeiras. Przez pewien moment łączyło się Brazylijczyka z transferem do tego klubu. Do tych plotek odniosła się prezydent Palmeiras Leila Majdalani Pereira, która tak to skomentowała. Neymar nie dołączy do Palmeiras. Ten klub nie jest oddziałem medycznym. Chce kogoś, kto dołączy do nas od razu i będzie mógł zagrać jutro, jeśli trener sobie tego zażyczy. Nie zaakceptuje zakontraktowania zawodnika, który nie jest w stanie grać.
Ruben Amorim zimą chce dokonać wzmocnienia Manchesteru United. Portugalczyk na Old Trafford trafił całkiem niedawno, jednak już wie, kogo chce w swojej drużynie. Według zagranicznych mediów mowa tutaj o Wiktorze Osimhenie. Nigeryjczyk jest aktualnie piłkarzem wypożyczonym z Napoli do Galatasaray. Aby dokonać transferu zimą, będzie trzeba dogadać się z Turkami i Włochami. United Napoli proponuje 30 milionów euro oraz Joshua Zirkzee. Olympique Lyon zimą podejmie zdecydowane kroki, aby nie zostać zdegradowanym do Ligue 2. Kilka dni temu na jaw wyszły bardzo poważne problemy finansowe francuskiego klubu. Na tyle poważne, że brak ich rozwiązania do końca sezonu będzie skutkował degradacją poziom niżej. Mówi się o spłaceniu przynajmniej części zadłużenia, która ma wynosić 500 milionów euro. Lyon chce załatać część dziury wyprzedażą piłkarzy. Właściciel klubu John Textor zapowiedział sprzedaż nawet 6 zawodników. Nie wiadomo jednak, czy w tym gronie znajdzie się największa gwiazda, Ryan Cherki. Głos w sprawie swojej przyszłości postanowił zabrać Viktor Gyökeres. Szwed rewelacyjnie spisuje się w barwach Sportingu. W tym sezonie w 18 meczach strzelił 23 bramki i zaliczył 4 asysty. Takie statystyki oczywiście przykuwają uwagę najlepszych europejskich klubów. Dużo mówi się o jego transferze do Manchesteru United, gdzie powędrował jego niedawny trener Ruben Amorim. Do tych wszystkich spekulacji odniósł się sam napastnik, który powiedział: Chcę zakończyć ten sezon w Sportingu. Uwielbiam to miejsce. Nowy klub? Zobaczymy, kiedy nadejdzie czas. Chcę grać, to jest kluczowe. Będę brał pod uwagę też inne czynniki. Ajax postanowił dokonać dużej zmiany wizualnej. Od sezonu 2025-26 klub z Amsterdamu będzie miał nowe logo. Nowe stare, ponieważ do łask wraca herb z lat 1928-1991. Decyzja ta zapadła w związku ze 125-leciem klubu. Dyrektor generalny klubu Menno Heylen powiedział, że Ajax jest najlepszy, jeśli pozostaje wierny swojemu DNA. Przywrócenie starego herbu ma to symbolizować. Na zmianę zdecydował się także angielski Tottenham. Z herbu kogutów zniknie napis Tottenham Hotspur. Klub w ten sposób chce podkreślić bogatą historię oraz niepowtarzalne dziedzictwo. Na bardzo piękny gest zdobył się Memphis Depay. Holender od jakiegoś czasu jest piłkarzem brazylijskiego Corinthians. 30-latek ma całkiem udane wejście do nowego klubu. W 10 meczach strzelił 3 gole i zanotował 4 asysty. Depay błyszczy nie tylko na boisku. Holender niedawno postanowił udać się do lokalnego baru, gdzie był do dyspozycji fanów. Robił tam z nimi zdjęcia, a kibice mogli zjeść na jego koszt. Takim drobnym gestem z pewnością jeszcze bardziej przypodobał się kibicom Corinthians.
Dość nietypowe trofeum do swojego dorobku może dopisać Mateusz Klich. Pomocnik aktualnie jest zawodnikiem amerykańskiego DC United. Jego drużyna nie awansowała do playoffów, dlatego Polak ma sporo czasu wolnego. Klich w Las Vegas wziął udział w turnieju street footballu, który był rozgrywany w ramach festiwalu ComplexCon. Ekipa Mateusza wygrała, a sam zawodnik zrobił sobie pamiątkowe zdjęcie z raperem Travisem Scottem. Polak pokazał też trofeum za wygrany turniej. Sprawdźmy na koniec, jakie mecze zaplanowano na dziś. Przed nami kolejne mecze Ligi Narodów. W ramach dywizji A Bośnia i Hercegowina podejmie Holandię, a Węgry zmierzą się z Niemcami. Ciekawie może być w Ołomuńcu, gdzie Czesi powalczą z Gruzinami o wygraną w grupie. Zaplanowano także w nocy spotkania eliminacji do Mistrzostw Świata. Najciekawiej zapowiada się pojedynek Brazylii z Urugwajem. Mistrzowie świata natomiast u siebie zagrają z Peru. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, widzimy się już wkrótce o 5 rano. Do zobaczenia!